Kurczę, dobre, dobre są. To jest chyba jakieś wyzwanie. Porządne nawet. Mało obrażeń tylko zadają. Nie wiem czemu. Jakoś tak nie zabija mnie szybko. No, prawie normal, ale większość przeciwników jakoś szybciej mi może zabić niż te minotki. Dobra. Kratos dentysta, chodź tu. Dawaj ząbki na czyszczenie. Borowanko będzie, takie dobre. Prosto w jabłkę. To się zbloczył i bardzo dobrze. Dzięki temu będę mógł dorwać jego i jego kolegów łuczników. O nie, no jeszcze. No fajnie. Jakby tego było mało. Kratos farato, ta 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 ra. Może to dziwne stwierdzenie, ale zauważyłem, że z tym mikrofonem mniej błędów mi się na karcie dźwiękowej może powoduje. Może czyżby więc ten mikrofon byłby lepszy? Pamiętam, najwięcej problemów powodował ten mikrofon studyjny. Albo Fraps. Albo to, albo to. Jak nagrywałem Devil May Cry'a, to zdarzyło mi się, że nagrałem tylko jeden rozdział przez godzinę chyba. I ile te dwa odcinki miały? No, jakieś pół godziny nawet niecałe. Bo mi się kurczę rozpyliło wszystko. O, dobra. Udało się. Muszę jeszcze właśnie dojść do tego, co powoduje zawieszanie się tej karty. Czy to jest mikrofon, czy to Fraps. Ciekawe. No dokąd to gówno prowadzi? Jakieś liny? Dobra, ja tego zupełnie nie rozumiem. Którędy mam iść? Czy ja musiałem tędy iść? Chyba nie, bo wyjście to raczej było tam na samym końcu. O, jaka skrzynka. No fajnie, że żołnierze się trafili. Świetnie. Teraz to mi życie dasz, skrzynko. To może nie od razu.
Najpierw to się trochę zadowolę żołnierzami. O, łucznicy. Fajnie. Duża grupa. Ale ładnie fruwają. Życie. Tak, zdecydowanie. Preferuję. Ile mam tych orbów? Mało. Mógłbym coś ulepszyć, ale chyba będę zbierał na ostrza. Na hoski. Moje kochane. Na bardziej... Najbardziej reprezentatywna broń Kratosa. O. O, ci są słabi. Tamci fetyszyści stóp byli gorsi. Ło. To było poważne zagrożenie dla Kratosa. Oni lubili mu polizać stopy. Ci na szczęście tacy chamscy nie są. Wiedzą, że należy z liny silniejszym ustąpić. Dobra, czy daleko jeszcze zostało do końca? Gdzie w ogóle jestem? Takie jacyś żołnierze. Co to w ogóle jest? Byłem tu kiedyś? Chyba nie. Pamiętam, że raczej kiedy było to wyzwanie, to ja drzwi starałem się nie otwierać. Tylko po prostu leciałem do końca. Więc teraz jestem w jakimś podzadaniu nieobowiązkowym. W dodatku dosyć głupi, bo dużo tutaj gostków chce mnie zabić. Zostaw mnie, zostaw mnie. Chciałeś mnie przytulić? Było poprosić. A nie tylko takie akcje na chama. Kratos to miły człowiek, ale nie toleruje chamstwa. O nie, jeszcze Minotaur wylazł, ten opancerzony. Teraz cię potraktuję magią. Znaczy, jak szybko fikniesz, co? No, całkiem sporo wytrzymałeś. O, i centaur jeszcze jest. I minotaury. Mocne te minotaury. Lepszą magię wytrzymują. Ale tam jest jeszcze jedna magia. A, to ja sobie użyję. Wow! Respekt normalnie, panie Minotaurze. Nie ma? Kontra? No Jezu. Dobija się mnie minotki, dobija się mnie.
Zabiję cię, niepotrzebny mi jesteś. Życie mi twoje niepotrzebne. I na co mi kurwa twoje życie? Na co mi kurczę twoje kwiaty i przeprosiny? Wypierdzielaj kurczę szmato. Pieprzona minotaurze. Ale on jest uparty, no. <laughs> Lubi dostać wciry. To jest dopiero sadomaso, poziom mistrzowski. Dobra, załatwiłem go chyba. No, ale ci łucznicy byli najlepsi, przez całą walkę sobie stali z boku się przyglądali, jak ja walczę. Oni mi kibicowali chyba po cichu. Coś mi się tak wydaje. Tak pewno tego. Postawili na mnie tak. O to po cichu. Kratos, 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 Kratos i później jest! Ale niestety ja ich zabiłem, bo nie wiedziałem, że taki zakład był. Ach. Gdzie ja w ogóle idę teraz? No powiedzcie mi. Nie pamiętam, czy tędy musiałem iść, czy nie. Znowu labirynt. Nie! Nie! No serio, teraz to jest labirynt. <coughs> Tylko pewno nieobowiązkowy. O, zapis. O! Chyba jednak tędy musiałem iść. Tylko jakoś dziwne... A, wiem! Chyba sobie przypomniałem. <laughs> Ja po prostu odkryłem wcześniejszą drogę. Tam, gdzie były głazy, jak one zaczęły spadać, to tamto miejsce na samym końcu, to chyba tam dźwignia była, która zatrzymywała te głazy, a później trzeba było wszystkie drzwi pootwierać. No. Otworzyć wszystkie drzwi i zobaczyć, gdzie jest przejście. I przejście było właśnie tam. <laughs> Ja sobie po prostu trochę skróciłem drogę. <clears throat> Kurczę, coraz bardziej mi gardło zaczyna doskwierać. Jakiś save point może złapię. Chyba tu był. No, i zapiszę. Bo nie wytrzymam dłużej. Skwierczenia i tak dalej. Wow, pierwszy raz to widzę. Zeus dał ci możliwość zapisania swojego postępu. No dziękuję, Zeusie, że nawet to mi pozwalasz. No. Aż cię w dupę pocałuję, zobaczysz, jak cię spotkam. Dobra, ja zapisuję.
Musicie mi wybaczyć po prostu to, że dzisiaj będzie trochę krócej, mimo że mógłbym, bo czas mam. Tylko nie mam za bardzo głosu. A chciałbym, żeby jednak mi został, żebym mógł za te, nie wiem, 4-5 dni kolejną serię nagrać po prostu. Więc poświęcam się w imię wyższego celu, żeby, <laughs> jak to tak mogę ładnie ująć. Dobra, a nie, zapisuję się. Dobrze, zapisało się i ja będę kończył. Tak więc na razie wam wszystkim i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć, na razie! Cześć!